Siemano, jestem piątek kropka p l i witam was w drugim odcinku z serwera Pochylnia. Widzę, że nam tutaj drzewo urosło, więc myślę, że je zetniemy. Siekierkę bierzemy i idziemy. Tutaj Czajka. Właśnie mam sojusz z Czajką i tutaj mm, zrobiliśmy sobie razem. I ten, tutaj Czajka oczywiście piękny pomnik zrobił. Normalnie gratuluję mu. Ale fajny mod. Normalnie mu gratuluję pomysłowości. I nie mam, szczerze to nie mam planu na ten odcinek. Ale myślę, że będziemy się fajnie bawić mimo to. Myślę, że sobie weźmiemy kilof i pokopiemy, a ja z wami pogadam. Albo to będzie ciekawsze. Chyba że idziemy na parkura, bo na tym serwerze jest parkour. Może idziemy na parkour? Dobra, może idziemy na parkoura. Dobra, idziemy na parkoura. Warp. Parkour. Warp. P A R K O U R. Chyba tak. Tak, tak, tak. O nie, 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 nie chcę do tego. Jeżeli chodzi o nasz sojusz, to what the fuck, wyjście? Ja sobie wezmę tutaj kwiatuszek. A, chciałem, chciałem zrobić to ten odcinek z Czajką, ale niestety nie miałem czasu, więc zrobiłem ten odcinek sam, ale myślę, że trzeci już będzie yy, z Czajką. No fuck. Film mi się nie włącza. A bo myślę, że dzisiaj pozwiedzamy ten serwer bardziej, bo tamten odcinek był taki trochę nudny z bazy P V P było tylko. Więc jeszcze do tego stchórzyłem. Więc myślę, że dzisiaj sobie pooglądamy warpy, jakie tutaj są. Yy. Hop, hop. Hop. Yy. Nie wiem, czy to dzisiaj wrzucę, a dzisiaj mamy piątek. Nie wiem, czy to dzisiaj wrzucę, bo widzę, że idzie burza, ale może mnie ominie szerokim łukiem, bo przed chwilą było jasno, teraz jest już dwudziesta pierwsza dwadzieścia siedem. Przed chwilą było jasno. Jak było jasno, to normalnie było tak pomarańczowo, że ja normalnie tak wyjrzałem za okno i what the fuck, co się dzieje? No Boże, no. Naprawdę. Dobrze, to już poznaliśmy pierwszy parkour. Idziemy na spawn. No co ja robię, kurde. Spawn.
No co ja robię, no? P, S, P, A, Z, O teraz. Y. A, kurde, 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 laguje, laguje. O, o, o. Laguje, laguje, laguje. Y, co to jest? Batman My Skyblock. Y, zobaczę, co to jest. Bo nawet nigdy tego nie byłem ten. B, C, Join. Dajmy na to trzy, bo to jest. What the fuck? Naprawdę. Parkour. War speed, speed run. Ach. S, P, E, E, D, run. Dobra. S, S, P, E, E, D, run. Run. W, R, P. No warp. Nie wiem, co jest. E, eventy. Arena walk. Sklep, cennik, poza tym działki, nether, spawn, T P, A C, klub, klikając prawym przyciskiem czy, w czyjś skin. A, Spliff, o! W, A, warp, S, P, L, S, P, L, E, F. No fuck, no kolejnego warpu nie ma. No dobra, to. Nie wiem, co zrobimy. Nie wiem, co porobimy w tym serwerze, bo już mamy pięć minut w tym odcinku. Myślę, że... No nie wiem. Ja się zastanawiam, co moglibyśmy porobić. I wrócę do was za chwilę. Po przerwie. Zobaczcie, jaki fajny pokój znalazłem. Z takimi fajnymi rysuneczkami. To teraz może ja tutaj pokażę wszystkie. Ale naprawdę zarąbiście to wygląda. Przynajmniej mi się tak wydaje. I szacun dla tego, który to zbudował, bo ja bym tego nie potrafił zbudować. Tam taki smoczek. A tutaj, o, Pikachu tutaj jest, z tego co się nie mylę. Kiedyś oglądałem. O, jakiś chomik. Co? Jakiś smoczek. O, kotek. Z tego co się nie mylę. Jak tam jakieś U F O i żółw. Aha, to ten żółw to chyba z Mario. A to Angry Birds, bo mam chyba nawet na telefonie to. A to daj lajka. Mm.
No, znalazłem to pomieszczenie i od razu, i od razu otworzyłem to, bo myślałem, że fajnie będzie pokazać, co tu jest. Działki. O, chodźmy na działki. Nie, nie, nie idźmy na działki. Chodźmy na żywność. Wybramy sobie jedzonka. Dobra, myślę, że już nie będzie co robić na tym serwerze. Więc myślę, że to by było na tyle. Taki drugi odcineczek taki bez sensu, ale myślę, że trzeci już lepiej wypadnie. Więc tak. A ja się z wami żegnam. Mówi dla was Piątek. No i cześć.